Od razu powiedzmy sobie jedną oczywistą rzecz. Najpopularniejszą polską serią fantasy jest, uwaga, Saga o Wiedźminie. I pomiędzy tym cyklem a pozostałymi mamy przepaść pod względem nakładów i popularności. Dlatego dzisiejsza lista to top 10 poza Wiedźminem. Kontynuując wyjaśnienia, nie mam dostępu do pełnych danych sprzedażowych, dlatego oceniając popularność opieram się na takich wskaźnikach jak ilość ocen na portalu Lubimy Czytać czy na platformach z e-bookami. I kolejna istotna kwestia, ponieważ niektóre serie składają się z 3 tomów, a inne z kilkunastu, w każdym przypadku wziąłem pod uwagę popularność pierwszych 3 książek z cyklu. Podsumowując, jest to wszystko mocno szacunkowe i nie oferuje gwarancji nieomylności. Ale jeśli Wam to nie przeszkadza, to posłuchajcie teraz o 10 najpopularniejszych polskich seriach fantasy. Najpopularniejszych w naszym kraju, żeby też było jasne. Na miejscu 10 Dora Wilk Anety Jadowskiej. I to od razu się przyznam, że to jedyna seria na liście, z której nie przeczytałem ani jednego tomu. Przynajmniej póki co. Nie będę się więc o niej rozgadywał. Powiem tylko tyle, że to urban fantasy opowiadające o tytułowej Dorze Wilk, która jest toruńską policjantką i wiedźmą. Przyjaźni się z diabłami i aniołami, a także spotyka wampiry, nekromantów, wilkołaki, demony, a nawet bogów. Tomów wydano 6, a pierwszy z nich to Złodziej Dusz. Miejsce 9. Opowieści z mekkańskiego pogranicza Roberta Wegnera. Ten cykl już znam i też muszę powiedzieć, że spodziewałem się zobaczyć go wyżej w rankingu popularności. W każdym razie to bardzo dobre książki. Zarówno zbiór opowiadań, jak i powieści, bo Wegner zaczynał od krótszych form, ale i w dłuższych świetnie się odnalazł. Coś jak Sapkowski. Co prawda opowieści Wegnera nie ustawiłbym na szczycie moich ulubionych serii fantasy, ale to czysto subiektywna opinia, bo naprawdę nie ma się tu czego czepiać. Bohaterowie są ciekawi, dużo się dzieje, jest epicko i co chwilę słychać brzęk zderzającej się stali. Miejsce 8. Kuzynki Andrzeja Pilipiuka. Kolejne urban fantasy rozgrywające się w mniej więcej współczesnej Polsce. Najpierw była trylogia składająca się z tomów Kuzynki, Księżniczka i Dziedziczki. A jakoś dekadę później Pilipiuk dopisał jeszcze Zaginioną, ale opowiadającą już właściwie osobną historię.
Co do fabuły, to chyba nie będzie dużym spoilerem, jeśli zdradzę, że kluczowe role odgrywają tu wampiry i alchemicy. Te powieści czytałem naprawdę dawno, ale pamiętam, że mnie wciągnęły i jeśli chodzi o trylogię, to szybko łyknąłem jedną książkę za drugą, no bo czytałem, gdy ukazały się już wszystkie trzy. Czasem jest intrygująco, czasem zabawnie, no aczkolwiek literackich fajerwerków nie należy się spodziewać. Miejsce siódme. Zastępy anielskie Mai Lidii Kossakowskiej. Tutaj tomów jest aż 7. Najpierw opowiadania w żarnach niebios, a potem powieści Siewca wiatru, 2 tomy Zbieracza burz i 3 tomy Bram światłości. Jak łatwo zgadnąć, jest to fantasy o aniołach i o diabłach. Akcja rozgrywa się zarówno w niebie i piekle, jak i w świecie ludzi. Jeśli o mnie chodzi, to akurat ten polski cykl mnie nie wciągnął. Nie wiem, jakoś nigdy anielska tematyka mnie nie porywała i po kilku opowiadaniach dałem sobie spokój. Ale jeżeli jeszcze nie znacie, dajcie aniołom Kossakowskiej szansę. Może wam spodobają się bardziej niż mnie. Na miejscu szóstym Kłamca Jakuba Ćwieka. Wyszło już bodajże 8 tomów opowiadających o przygodach Lokiego, nordyckiego boga oszusta. 8 tomów wypełnionych popkulturowymi nawiązaniami, które autor tak uwielbia. Ja natomiast niekoniecznie. Anioły, które nigdy jakoś szczególnie mnie nie fascynowały i w tym przypadku nie pomagają, więc moja przygoda z Lokim skończyła się po 2 książkach. Ale jak widać po miejscu w rankingu, wiele osób darzy go znacznie większą sympatią niż ja. Miejsce piąte. Cykl inkwizytorski Jacka Piekary. I kolejny z cykli, które dość szybko porzuciłem, chociaż pomysł na świat, w którym Jezus zszedł z krzyża i rozprawił się ze swoimi wrogami, uważam za interesujący. Ale na dłużej mnie nie wciągnął, natomiast widać, że naprawdę spodobał się wielu innym polskim czytelnikom. Gdyby tak nie było, nie powstałoby chyba już ze 20 tomów. Aczkolwiek te ostatnie ponoć powszechnych zachwytów już nie wzbudzają. Ciekawostka, Inkwizytor Mordimer, podobnie jak Wiedźmin Geralt, został głównym bohaterem gry komputerowej. Nie tak jednak udanej jak RPG wiedźmińskie. Miejsce czwarte. Jakub Wędrowycz Andrzeja Pilipiuka. Określenie urban fantasy raczej tutaj nie pasuje, bo miasto nie jest naturalnym środowiskiem Jakuba Wędrowycza. Zatem fantasy wiejskie? Gdzieś tam po drodze pojawiają się też kosmici, więc może science fantasy. Prawie jak Runstaw albo Księga Nowego Słońca.
Tomów wyszło już 10 albo i więcej. Nie jestem pewien, bo wszystkich nie czytałem. Bimbrownik i Egzorcysta mnie bawi, ale tylko odpowiednio dozowany. Jeden tom na kilka lat mi wystarczy. A o ile to, że Wędrowicz jest powszechnie lubiany, mnie nie dziwi, to jednak tak wysokie miejsce w tym rankingu jest chyba dość zaskakujące. Z drugiej strony Pilipiuk stworzył tu właściwie swoją własną niszę fantastyki, w której jest bezkonkurencyjny. Dotarliśmy do podium i na miejscu trzecim Achaja Andrzeja Ziemiańskiego. Najpierw były trzy grube tomy, które ukazały się, aż trudno uwierzyć, ponad 20 lat temu. A potem wyszło kolejne 5 w cyklu Pomnik Cesarzowej Achai. A jakby komuś jeszcze było mało, to ma dodatkowo cykl o szermierzu Wirionie, którego akcja rozgrywa się w tym samym uniwersum. Kim jest natomiast Achaja, to chyba wszyscy wiedzą, ale na wszelki wypadek to wojownicza księżniczka z królestwa Troi. Ale naprawdę wojownicza, bo już jako nastolatka potrafiła z mieczem w ręku zwyciężać wprawionych w boju mężczyzn. Generalnie przemocy tu sporo. Seksu też. Na te rzeczy to jednak wpływają na popularność, prawda? Na miejscu drugim trylogia husycka Andrzeja Sapkowskiego. Bardzo lubię, szczególnie za odwzorowanie historycznych realiów. I za Szarleja, i za Samsona Miodka. Natomiast główny bohater, Reynevan, już podobnej sympatii u mnie nie budzi. I trochę przeszkadzał mi, szczególnie gdy czytałem drugi raz, ciągle powtarzający się motyw Reynevana, wpadającego w coraz to nowe kłopoty z powodu swojej głupoty. Kłopoty, z których raz za razem ktoś musiał go ratować. Ale poza tym wszystko super. Zresztą, co ja tu będę opowiadał, skoro to numer 2 na liście najpopularniejszych, to pewnie już czytaliście. Ale jeśli nie, koniecznie sięgnijcie po to historyczne low fantasy. Moim zdaniem napisane lepiej niż Wiedźmińska saga. No i miejsce pierwsze. Pan Lodowego Ogrodu Jarosława Grzędowicza. Najpopularniejsze polskie fantasy, które nie jest sagą o Wiedźminie. I z pewnością jedno z najlepszych. A już absolutny top w kategorii polskiego science fantasy. Inna rzecz, że w tej niszy nie ma wielkiej konkurencji. W każdym razie elementy science fiction naprawdę robią tu dobrą robotę i pomagają w stworzeniu oryginalnego, interesującego świata. Aczkolwiek bohaterowie i fabuła też są interesujący, ale znów o czym tu się rozgadywać, skoro to numer 1 w dzisiejszym rankingu popularności.
Pana Lodowego Ogrodu wszyscy znają. Szkoda tylko, że Grzędowicz już żadnej serii fantasy później nie napisał, co w sumie trochę mnie dziwi. No dobrze, to teraz przyznajcie się, ile z tych cykli przeczytaliście. Przynajmniej częściowo. I druga kwestia, napiszcie, co was tu zaskoczyło, czego wam zabrakło. Bo mi zdecydowanie zabrakło mojego ulubionego polskiego cyklu fantasy, czyli Księgi Całości autorstwa Feliksa Kresa. Szczerze mówiąc, myślałem, że te książki cieszą się nieco większą popularnością. Bo powinny. Naprawdę, czytajcie Kresa. I jeszcze na koniec, jak to mam w zwyczaju, pozwolę sobie na dwa słowa autopromocji. Co prawda moja ostatnia książka to fantasy jednotomowe, a nie seria, ale powstanie kontynuacji nie jest wykluczone. W każdym razie zapraszam do zajrzenia na stronę golemiczarownica.pl. Tam o mojej powieści dowiecie się więcej. Znajdziecie też początkowy fragment. Link pod filmem. To byłoby tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.